Naszych napastników i może być w tym momencie bardzo niebezpiecznie. Bezpośrednimi świadkami bądź też uczestnikami takiego zdarzenia. Jak widzimy, podjechał tutaj pojazd z osobami, które mają dokonać napadu na bank, Narodowy Bank Polski. Jak widzimy, osoby są zupełnie nierozpoznawalne. Spokojnie wchodzą sobie do banku. Zachowują się bardzo brutalnie i tak jak widać, celem ich jest zabranie pieniędzy. W trakcie podejścia ochrona banku zauważyła, że coś niebezpiecznego zaczyna się dziać i został uruchomiony alarm. Dzięki temu, że został uruchomiony alarm, dyżurny Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie natychmiast uzyskał informację. Przestraszyć naszych napastników i może być w tym momencie bardzo niebezpiecznie. Widzimy, napastnicy zostawili zakładnika w banku, wsiadają do pojazdu i próbują jak najszybciej odjechać z miejsca zdarzenia. W tym momencie z jednej strony i w sposób synchroniczny dokonuje zatrzymania. Zatrzymanie dokonane gdzieś na ulicy, tak jak każdy może tego zobaczyć, zakładnik został w banku, tylko napastnicy wsiadli do pojazdu, po prostu zatrzymani. Obydwaj zostają zatrzymani. Operatorów brutalnie zachowują się, zwracają w stronę osób, które znajdują się.